Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do 5 lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Mistrzowie Śląska z rocznika 2006 w końcu wrócili do gry o ligowe punkty. W pierwszym po przeszło półrocznej przerwie meczu o stawkę podopieczni trenera Dawida Miłkowskiego zmierzyli się z rówieśnikami z Zagłębia Sosnowiec. Piłkarze Stadionu Śląskiego chcieli dobrze zacząć rozgrywki, by wysłać sygnał, że jesienią spróbują bronić prestiżowego tytułu.
Wiadomo, jaki jest cel tak naprawdę i myślę, że celem każdej drużyny będzie walka o tą CLJ-kę. My skupiamy się na następnym meczu. Faktycznie jesteśmy tym mistrzem i to widać po niektórych zespołach, jak już zmienili styl w stosunku do nas. Też te zespoły wiedzą mniej więcej, czego po nas się spodziewać. No i ustawiają się po to oczywiście, pod to, co gramy. Patrząc na chłopaków, to wszystko jest żniwo ich pracy tej kilkuletniej. Jest tu, tak jak wcześniej mówiłem, no, są tu chłopcy, którzy są ze mną od 7 roku życia, oczywiście, którzy doszli tutaj do szkoły i to jest po prostu ich praca, która owocuje, powiedzmy, tymi na razie w ich wieku tymi sukcesami.
Pierwsze fragmenty meczu to ataki Stadionu, ale Zieloni nie potrafili kończyć ich uderzeniami na bramkę przeciwnika. To akcja z trzeciej minuty. Kacper Sobierajski w ostatniej chwili traci futbolówkę na rzecz obrońców z Sosnowca. W 10. minucie z lewego skrzydła dośrodkowywał Mateusz Kral. Sobierajski składał się do uderzenia, ale znowu ubiegł go defensor Zagłębia. Groźniejsze okazywały się ataki Zagłębia. Najpierw po rzucie wolnym piłka prześlizgnęła się po głowie Filipa Blacharczyka, a później Kacpra Dąbka. Kilka chwil później Blecharczyk z czystej pozycji trafił prosto w ręce Patryka Pietruszewskiego, a po chwili Oliwier Moroń niewiele pomylił się, uderzając z dystansu na bramkę Stadionu. A to już 19. minuta spotkania. Z wolnego w okienko mierzył Bartosz Zawojski. Poradził sobie z tą próbą bramkarz Zielonych. W 23. minucie po przejęciu piłki na połowie rywala z dystansu umiejętności Ziemowita Króla sprawdzał Patryk Sobolewski. Stadion wyraźnie odzyskał kontrolę nad meczem, a to owocowało kolejnymi natarciami. Piłka dośrodkowana przez Jakuba Sobeczko trafia pod nogi Sobolewskiego. Sobolewski ułożył ją sobie do strzału, ale raz jeszcze radzi sobie z jego próbą golkiper Zagłębia. 28. minuta meczu, znowu piłkę przejmują piłkarze Stadionu Śląskiego. Futbolówka trafia pod nogi Maksymiliana Śliwińskiego. Jego zaskakujący strzał omal nie wpadł za kołnierz golkipera gości. Chorzowianie mieli jeszcze rzut rożny, po którym zakotłowało się w polu karnym przyjezdnych, ale raz jeszcze obronną ręką wychodzi z tego wszystkiego Ziemowit Król. I kolejne natarcie podopiecznych trenera Dawida Miłkowskiego. Dobrze utrzymywał się na nogach Kacper Sobierajski, nie dał sobie zabrać piłki, wbiegł z nią w pole karne, w końcu oddał strzał prawą nogą. Król jedną ręką paruje piłkę przed siebie. W 37. minucie Zielonym w końcu udało się udokumentować przewagę. Świetny, indywidualny popis Sobierajskiego zakończony celnym, spokojnym uderzeniem i Stadion Śląski prowadził z Zagłębiem Sosnowiec 1-0 na 3 minuty przed końcem pierwszej odsłony.
Tuż przed przerwą piłka po raz drugi wylądowała w siatce przyjezdnych, tym razem po akcji Mateusza Krala, który urwał się lewą stroną boiska, zdołał utrzymać piłkę, zanim ta wyleciała za końcową linię, a później niefortunna interwencja jednego z defensorów gości sprawiła, że stadion na przerwę schodził z dwubramkowym prowadzeniem. Po zmianie stron wciąż atakowali piłkarze stadionu, powalczył o piłkę Śliwiński, później przejął ją Sobolewski, po którego dośrodkowaniu żadnemu z kolegów nie udało się wykończyć akcji. A to już 50. minuta, dośrodkowanie z rzutu rożnego, głową uderza Patryk Sobolewski, jest 3-0 dla Stadionu Śląskiego i w tym momencie wydaje się, że nic złego podopiecznym trenera Dawida Miłkowskiego tego dnia przytrafić się już nie może. Tym bardziej, że gospodarze mieli kolejne szanse na poprawę wyniku. To sytuacja Kacpra Sobierajskiego, który przegrał pojedynek z golkiperem z Zagłębia po świetnym podaniu od Sobolewskiego. Ale goście zdołali wziąć się w garści i zaczęli szukać gola kontaktowego. Najpierw Michała Szynkiewicza postraszył z rzutu wolnego Kacper Żądło. Po chwili bramkarz Stadionu Śląskiego musiał radzić sobie z uderzeniem z ostrego kąta w wykonaniu Adriana Kumora. W odpowiedzi Patryk Sobolewski nie dał sobie odebrać piłki w środku boiska, później zagrał na lewo do Maksymiliana Śliwińskiego. Śliwiński przymierzył prawą nogą, ale poradził sobie z tym golkiper Sosnowca. W 57 minucie wróciliśmy na połowę Chorzowian. Bartosz Zawojski zabrał się z piłką, wpadł w pole karne, zagrał przed bramkę Stadionu Śląskiego, gdzie był Oliwier Moroń i on zdobył pierwszego gola w tym meczu dla Zagłębia Sosnowiec. Przyjezdni zaczęli łapać wiatr w żagle, raptem 3 minuty później znowu zaatakowali, tym razem lewą stroną boiska. Piłka trafiła pod nogi Kacpra Dębka, Dębek uderzył prawą nogą, trafił w poprzeczkę, z dobitką pospieszył Kacper Żądło, poradził sobie Szynkiewicz, ale wobec jeszcze jednej poprawki, tym razem Bartosza Zawojskiego, był już bez szans. Przewaga stadionu zaczęła topnieć, a punkty zaczynały wymykać się z rąk. Drużyna trenera Miłkowskiego musiała się więc obudzić i poszukać gola, który powiększyłby przewagę nad przeciwnikiem. To 64. minuta meczu. Piłka trafia pod nogi Śliwińskiego. Śliwiński ładnie radzi sobie z obrońcą przeciwnika, oddaje strzał lewą nogą, po którym piłka o centymetry mija słupek bramki Zagłębia. W punktową zdobycz uwierzyli również piłkarze z Sosnowca i to oni mieli po chwili okazję do tego, by doprowadzić do wyrównania. Na szczęście dobrze w swoim polu karnym zachował się Mateusz Kral, który stanął na drodze piłce uderzonej przez Jakuba Surleja. W 68 minucie pod bramkę stadionu znowu przedostali się piłkarze Zagłębia. Znakomitą okazję na gola miał Szymon Mądry, ale nie zdołał trafić w światło bramki. W odpowiedzi Zieloni mieli okazję do tego, by zamknąć mecz czwartym golem. Śliwiński wpadł w pole karne, ale również on przestrzelił. Jeszcze raz okazja dla stadionu, jeszcze raz mają Śliwiński. Znowu ułożył sobie piłkę na lewej nodze, tym razem poradził sobie z jego próbą Ziemowit Król.
Do trzech razy sztuka? Nie tym razem. To doliczony czas gry. Śliwiński wykorzystuje błąd Sebastiana Mularczyka, przejmuje piłkę i jest już oko w oko z bramkarzem Zagłębia, ale przegrywa ten pojedynek. Stadion Śląski nie zdobył tego dnia gola numer 4, ale i tak wywalczył sobie 3 punkty na inaugurację na oczach selekcjonera młodzieżowej reprezentacji Polski, pokonując Zagłębie Sosnowiec 3-2.
A akurat drugi przypadek był, że pierwszy trener reprezentacji U15 przyjeżdża na nasze mecze. Nie wyglądał ten mecz tak, że dominowaliśmy, mieliśmy mnóstwo sytuacji i wyraźne było te 3-0, bo akurat trzeba powiedzieć, że Zagłębie też sobie stworzyło sytuację, głównie też po tych stałych fragmentach gry. No jak to się <laughs> mówi kolokwialnie, że trochę z tego śmierdziało i stworzyli sobie kilka sytuacji, które faktycznie mogły się trochę inaczej zakończyć. Co prawda z lekkim skazaniem na nas, ale przy tym 3-0 no niepotrzebnie zrobiliśmy sobie nerwówę, bo na pewno można było lepiej się zachować przy tych straconych bramkach. Ale reasumując z meczu, no też dzisiaj jeszcze nazwijmy to, że dużo ta kadra, bo 17 chłopaków było powołanych dzisiaj na mecz. Z powodu tego, że oczywiście ten okres przygotowawczy był krótki, nie było na tyle czasu, żeby zagrać dużo sparingów. No i powiedzmy, że to też dzisiaj daje odpowiedź, kto gdzieś tam zasługuje na granie w pierwszym, drugim, czy żeby w ogóle być tutaj w tej pierwszej lidze, a kto jeszcze wiadomo musi popracować, żeby na te miejsce zasłużyć. Oni oczywiście, tak jak powiedziałeś, strzelili szybko te dwie bramki, nam trochę ciśnienie skoczyło i to było niepotrzebne, bo myślę, jakbyśmy zachowali taki spokój, grali to samo, co we wcześniejszych minutach, gdzie otwieraliśmy spokojnie wszystko od bramki, no to tego zabrakło i zrobiło się nerwowo. Zagłębie tutaj chciało zremisować, czy wyciągnąć jeszcze większą ilość punktów, no to ruszyli do przodu, no i to nam stworzyło miejsce na kontrataki. Mieliśmy te dwie swoje sytuacje sam na sam, których nie strzeliliśmy, a też to mogło wyglądać zupełnie inaczej, bo pewnie jakby był wynik 5-2, też to inaczej by brzmiało, ale ja osobiście skupiam się na tej grze i na pewno jest dużo rezerw, na pewno dużo chłopaków, którzy są wiodącymi postaciami w tym zespole, jeszcze mogą lepiej zagrać, także na to co musimy zwrócić uwagę. No i w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że dużo lepiej to będzie wyglądało już w meczu z Rekordem.